Mówimy tutaj o postulacie, który wyszedł od zespołu, któremu przewodzi pan Rafał Brzoska. Nie mogliśmy sobie wyobrazić lepszej promocji niż te lidy, które mówi, że mamy jakiś niesamowity, tajny raport, w którym nie wiadomo co jest.
ZUS nie chce, żebyś tego wiedział.
Jeżeli prawo jest tworzone bardzo szybko w dobrych intencjach, czasami zawiera pewne takie zapisy, które mogą budzić kontrowersje i wówczas zaczynają się problemy. Każdy z nas indywidualnie, bo jest to system zindywidualizowany, jest odpowiedzialny za swoją własną przyszłość emerytalną i to od nas zależy, czy ona będzie mniej lub bardziej różowa. Można w miarę szybko, aczkolwiek tak jak mówię, no nie bez pewnych kontrowersji, doprowadzić czy to do ujednolicenia, a przynajmniej do zbliżenia podstaw wymiaru składek. Już nie mówię o podatku dochodowym od osób fizycznych. My nie tylko jesteśmy Zakładem Ubezpieczeń Społecznych, ale jesteśmy wielką fabryką, wielką hurtownią danych. Przedsiębiorcy rzadko który uskłada na tyle tego kapitału, aby wyskoczyć ponad tą emeryturę minimalną.
Dzień dobry, witam serdecznie z Europejskiego Kongresu Gospodarczego, a moim gościem jest pan Paweł Jaroszek, członek zarządu ZUS-u. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pięknie.
Na tym wydarzeniu, na EKG, dużo mówi się o deregulacji, dużo mówi się o tym, jak sprawić, żeby polski system legislacyjny, podatkowy i to, co nas otacza systemowo każdego dnia, było dla nas bardziej przyjazne. Jak z perspektywy Zakładu Ubezpieczeń Społecznych ta deregulacja powinna wyglądać, a jak w żadnym wypadku nie powinna wyglądać?
No cóż, jeżeli mówimy o tym jakże modnym dzisiaj słowie deregulacja, no to jest to coś, o czym Zakład Ubezpieczeń Społecznych mówi i apeluje już od długiego czasu, a mianowicie o tym, żeby przepisy, które są tworzone, które czy to wprowadzają nowe obowiązki, czy też zmieniają dotychczasowe, były przede wszystkim jasne i czytelne, tak dla organu, który je musi stosować wobec obywatela, jak i dla obywateli, dla naszych klientów, którzy chcą z tych przepisów skorzystać. To po pierwsze. Po drugie, ważne jest też to, aby one były przedyskutowane, czyli jak to się pięknie mówi, poddane konsultacjom społecznym, tak żeby każdy mógł się wypowiedzieć, no bo wiadomo, pewna część pracy musi być wykonana też przez osoby, które, tak jak już wspomniałem, będą to prawo stosowały, tak żeby wychwycić te niuanse, które potem mogą budzić wątpliwości. Dlaczego? No bo właśnie, jeżeli prawo jest tworzone bardzo szybko w dobrych intencjach, czasami zawiera pewne takie zapisy, które mogą budzić kontrowersje i wówczas zaczynają się problemy, bo z jednej strony urząd czy też Zakład Ubezpieczeń Społecznych musi dokonać pewnej interpretacji przepisów, z którą nasi klienci niekoniecznie muszą się zgadzać. No i wówczas wchodzimy na drogę wyjaśniania sobie, kto miał rację, co wydłuża i nie sprzyja temu, aby z jednej strony załatwiać interesy klientów, ale z drugiej strony też, żeby to prawo było jasne i przyjazne. Więc taki pierwszy, najważniejszy postulat to to, aby te przepisy były tworzone z pewną rozwagą, Z odpowiednim czasem na ich ocenę, ich konsultacje przez stronę społeczną, czy też przez podmioty, które będą miały je stosować. No i oczywiście z odpowiednio długim vacatio legis. Dlaczego? No bo trzeba o jednym pamiętać. W przypadku przepisów, które ingerują w problematykę, którą zajmuje się Zakład Ubezpieczeń Społecznych, w zasadzie każda zmiana wymaga bardzo zaawansowanych modyfikacji systemu informatycznego. No to nie dzieje się nigdy z dnia na dzień. My te zmiany musimy po pierwsze A, zakontraktować, po wtóre B, przetestować, wdrożyć i po tym wdrożeniu zawsze mimo testowania znajdują się jakieś przypadki, które trzeba jeszcze poprawić. Więc żeby nasi klienci byli zadowoleni, my też potrzebujemy na to czasu.
Czyli to nie jest takie łatwe, że można powiedzieć, zbierzmy wszystkie informacje na temat naszej przyszłej emerytury, składek czy wszelkich świadczeń w mObywatelu, żeby one były w jednym miejscu i żeby po zalogowaniu się na aplikację one były od razu dostępne.
A to akurat jest w miarę proste. Mówimy tutaj o postulacie, który wyszedł od zespołu, któremu przewodzi pan Rafał Brzoska. Powiem tak, my <laughs> większość tych danych już jest w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych i my je udostępniamy. Był swego czasu taki projekt, on się nazywał Centralna Informacja Emerytalna. On oczywiście spotkał się z takim umiarkowanym odbiorem, ale głównie dlatego, że w tym projekcie ustawy zakładane było powołanie jak gdyby czegoś nowego, co wymagało poniesienia kosztów i było w związku z tym bardzo drogie. Można to zrobić prościej, szybciej i lepiej. Czyli tak jak mówię, co powinno być istotą deregulacji. My w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych mamy już, w zasadzie jeżeli chodzi o środki gromadzone na koncie i subkoncie, to mamy komplet informacji o naszych klientach. Mamy kalkulatory emerytalne, które pozwalają to zrobić w zasadzie na bieżąco on request. I nie jak raz do roku, tak jak było postulowane w tym zespole, tylko online. Na bieżąco komunikujemy się z otwartymi funduszami emerytalnymi, więc przeciągnięcie tych informacji za pośrednictwem tych interfejsów jest, można powiedzieć, dziecinnie proste. A jeżeli taka byłaby wola ustawodawcy, pozyskanie informacji z IKE, IKZE czy PPE, to też nie jest problemem. A to, czy te informacje będą prezentowane tylko na zasobach Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, czy to właśnie na platformie PUE, obecnie zamieniającej się w eZUS, czy w naszej aplikacji mobilnej mZUS, czy też w mObywatelu, to dla nas jest wtórne, bo to jest tylko struktura danych, którą należy wystawić i można z niej de facto skorzystać wszędzie tam, gdzie będziemy uwierzytelnieni i będziemy mieli bezpieczny dostęp do naszych własnych wrażliwych informacji.
No właśnie, bo jakiś czas temu rozmawiałem z jednym z kandydatów na prezydenta, nie będę tutaj wymieniał nazwiska, i on powiedział, że po zalogowaniu się do ZUS-u musimy mieć od razu jasną informację, jaką będziemy mieć emeryturę i wtedy Polacy będą wiedzieli, w jak bardzo niekorzystnej sytuacji są, powiedzmy, w danym momencie. Ja sobie tak pomyślałem, że przecież w zasadzie już teraz z poziomu systemów elektronicznych ZUS-u jesteśmy w stanie sprawdzić, wyliczyć, jaką będziemy mieć emeryturę.
Tak, możemy ją sobie wyliczyć. Co więcej, raz do roku my Do każdego naszego klienta, każdego naszego ubezpieczonego wystawiamy taką dedykowaną informację, ona się <laughs> nieładnie nazywa JOSK-u, czyli informacja o stanie konta ubezpieczeniowego. I tam właśnie pokazujemy, ile środków ma nasz klient zgromadzonych na koncie, subkoncie i jaka będzie przy oczywiście pewnych założeniach jego przyszła emerytura. Jeżeli ta kwota nie odpowiada naszym aspiracjom, naszym oczekiwaniom, no to jest taki sygnał, że należałoby coś zrobić, bo pamiętajmy, że to, co się zadziało w roku 99, ta zmiana systemu, czyli przejście od systemu zdefiniowanego świadczenia do systemu zdefiniowanej składki, sprawiła tak naprawdę jedno albo może dwie rzeczy. Pierwsza, taka najważniejsza, to to, że będziemy mieli taką emeryturę, na ile sobie zapracujemy, ile odłożymy składek w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych z malutką gwiazdką, do której pewnie za chwilę dojdziemy. To po pierwsze, a po drugie, no to właśnie takie przesłanie, że to my osobiście, każdy z nas indywidualnie, bo jest to system zindywidualizowany, jest odpowiedzialny za swoją własną przyszłość emerytalną i to od nas zależy, czy ona będzie mniej lub bardziej różowa.
Gdyby miał pan taką magiczną różdżkę, <laughs> uwielbiam takie pytania, gdyby miał pan taką magiczną różdżkę i mógł w jednym momencie jeden postulat deregulacyjny, który byłby związany czy z ZUS-em, czy ogólnie z systemem ubezpieczeń społecznych związany, to co by to było? Co by wymagało takiej natychmiastowej poprawy?
Gdybym miał magiczną różdżkę, zamknął na chwilę oczy i pominął wszelkiego rodzaju uwarunkowania, to jakbym sobie popatrzył na to z punktu widzenia przedsiębiorcy, chociażby na te składki, które Zakład Ubezpieczeń Społecznych zbiera, czy to właśnie na Fundusz Ubezpieczeń Społecznych, czyli mówimy o tych składkach na ubezpieczenia społeczne, czy też składkę na ubezpieczenie zdrowotne, którą potem przekazujemy do Narodowego Funduszu Zdrowia, no to obydwa typy składek liczy się od innych podstaw. No uważam, że to jest chyba trochę niepotrzebne. Te podstawy powinny być zbliżone, pewnie uproszczone. No takim klasycznym przykładem czegoś, co zostało już na szczęście usunięte, było to, że od sprzedaży środków trwałych płaciło się składkę na ubezpieczenie zdrowotne. Więc myślę, że jest tutaj jakieś pole do manewru, że można w miarę szybko, aczkolwiek tak jak mówię, no nie bez pewnych kontrowersji, doprowadzić czy to do ujednolicenia, a przynajmniej do zbliżenia podstaw wymiaru składek. Już nie mówię o podatku dochodowym od osób fizycznych. To było w ogóle marzenie, gdybyśmy mieli jednakowe podstawy, żebyśmy wiedzieli, od czego płacimy składki i podatki, żeby to było maksymalnie proste.
No właśnie, z tym, że tutaj w wielu przypadkach ZUS jest tylko wykonawcą, nie ma wpływu na to, jak wygląda prawo.
ZUS jest przede wszystkim wykonawcą, aczkolwiek bardzo cenimy sobie to, że w trakcie tworzenia prawa bywamy konsultowani, bywamy proszeni o dane, no bo ja czasem mówię, że my nie tylko jesteśmy Zakładem Ubezpieczeń Społecznych, ale jesteśmy wielką fabryką, wielką hurtownią danych i jeżeli decyzje są podejmowane w oparciu o dokładne analizy tego, jak dana zmiana regulacyjna wpłynie czy to na indywidualnych naszych klientów, czy też na system makro w Polsce, no to my jesteśmy naprawdę bardzo chętni i udostępniamy te dane, które pomagają podejmować bardzo racjonalne decyzje.
Wspomnieliśmy już o przedsiębiorcach, wspomnieliśmy o kontrowersjach, więc nie mógłbym nie poruszyć tematu tajnego raportu ZUS, który miał się ukazać, ale się nie ukazał, a potem jednak się ukazał. To jest raport Polskiej Sieci Ekonomii, który został przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych zamówiony, z tego co pamiętam, jeszcze w 2023 roku. I z tego raportu wynika, że osoby będące samozatrudnione opłacają na tyle niskie składki, że wiele z tych osób będzie czekało w przyszłości ubóstwo emerytalne, bo nie będą w stanie nawet uzbierać do emerytury minimalnej. Jak to wygląda w rzeczywistości? Na ile jest to problem, z którym będziemy musieli się mierzyć i jak to wpłynie na system emerytalny w Polsce, bo trzeba będzie jakoś zainterweniować.
Tak, bardzo dziękuję za to pytanie. Ono jest mocno wielowątkowe. Zastanawiam się, jak na nie odpowiedzieć. Chyba odpowiem w najprostszy możliwy sposób. Czyli zacznijmy od tego raportu. No faktycznie ten raport nie był natychmiast opublikowany po tym, jak go odebraliśmy, no ale nie ukrywajmy, Zakład Ubezpieczeń Społecznych ma całą masę zadań, które musi realizować i czasami nie wszystko od razu wisi. Mogę powiedzieć, że tylko wyszło na plus, bo zahaczę też o drugi aspekt. Jednym z zadań, bardzo ważnych zadań Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, wręcz wpisanym w ustawie o systemie, jest to, abyśmy uczyli i edukowali naszych klientów, naszych ubezpieczonych, naszych płatników, jak ten system funkcjonuje. No i można powiedzieć, że nie mogliśmy sobie wyobrazić lepszej promocji niż te lidy, które mówi, że mamy jakiś niesamowity, tajny raport, w którym nie wiadomo co jest.
ZUS nie chce, żebyś tego wiedział.
Tak, a my o tym mówimy od dawna. Tak jak już wspomniałem, ten system od 99 roku, który funkcjonuje. Mówimy o tym na każdej konferencji, jak można na stronie poczytać sobie materiały. Prowadziliśmy kiedyś nawet taką kampanię, która się nazywała Masz wybór, czyli co będzie, jeżeli skorzystasz z opcji, aby zapłacić mniej składek, jak to wpłynie na twoje świadczenia, czy to krótkoterminowe, czy właśnie emerytalne. W tymże właśnie systemie, i teraz przejdę do tej malutkiej gwiazdki, o której wspomniałem, że pewnie do niej za chwilę wrócimy, jest zaszyta taka formuła. Znaczy emerytura w tym nowym systemie po 99 roku liczy się, można powiedzieć, banalnie prosto. Wystarczy wejść na to nasze PUE, czy tam EZUS, zobaczyć, ile mamy składek zgromadzonych, ile tam tych składek jeszcze zbierzemy. I to jest, ja przepraszam za trudne słowo, licznik naszego ułamka. Czyli ten cały kapitał zwaloryzowany, bo oczywiście co roku te składki są waloryzowane. Jak ktoś miał kapitał początkowy, to też tam dodajemy. Dzielimy to wszystko przez średnią dalszą długość trwania życia. To akurat ogłasza prezes GUS-u. Też ostatnio były taki fajne lidy były, no bo się okazało, że nagle żyjemy dłużej. No skoro żyjemy dłużej, to tych środków musi nam starczyć też na ten półtora miesiąca dłużej. Więc te z natury rzeczy dzielenie czegoś przez licznik tego ułamka, który w liczniku ma jakąś określoną kwotę, przez nieco większy mianownik daje niższą wartość emerytury. I teraz dlaczego gwiazdka? No bo tak, jeżeli z tego dzielenia, z tego prostego ułamka, czyli podzielenia zgromadzonego kapitału przez przewidywaną dalszą długość trwania życia, Wychodzi nam jakieś świadczenie. Jeżeli ono jest wyższe od emerytury minimalnej, to to świadczenie wypłacamy. A jeżeli jest niższe od emerytury minimalnej, która teraz wynosi trochę ponad 1800, no prawie 1900 zł brutto, to dokonujemy pewnego sprawdzenia. Dokonujemy sprawdzenia, czy każdy Polak, każdy obywatel nasz, czy to mężczyzna, czy kobieta, ma odpowiednie okresy składkowe i nieskładkowe. Jeżeli tych okresów składkowych i nieskładkowych uzbierał określoną ilość, czyli panie 20, panowie 25, to włącza się ta gwiazdka. Czy nawet jeżeli nie uzbieraliśmy tego kapitału, to państwo, budżet niejako dopłaci nam tej minimalnej emerytury. No i właśnie ten raport pokazuje to, że przy tym preferencyjnym oskładkowaniu, które mamy, czyli ulga na start, mamy te 6 miesięcy, kiedy się nie płaci, mamy mały ZUS plus, etc., etc. Teraz akurat wakacje składkowe, które są płatne. No, przedsiębiorcy rzadko który uskłada na tyle tego kapitału, aby wyskoczyć ponad tą emeryturę minimalną. Więc można powiedzieć, że w pewnym sensie przedsiębiorcy są beneficjentami tego systemu, bo państwo dołoży im do emerytury minimalnej. I to jest ta właśnie gwiazdka, która mówiłem, że ten system jak gdyby nie jest tylko tyle, ile sobie uskładamy, tyle będziesz miał, ale niektórym też będziemy dopłacali. Oczywiście warto tu przy okazji wspomnieć o innym bardzo ważnym problemie. Nasz system otwiera wejście albo umożliwia wejście do systemu emerytalnego wszystkim tym, którzy zapłacili choćby jedną składkę. I sprowadzając to do takiego absurdu, żeby to Państwu unaocznić, jak to działa, wystarczy, że w ciągu swojej całej kariery zawodowej, załóżmy, że przeciętnie pracujemy 30 parę, 40 lat, ktoś jedną godzinę popracuje na umowie zlecenia na przykład, od tej jednej godziny zapłacona zostanie składka, no ona będzie wynosiła kilkadziesiąt groszy, tak? No bo to za jedną godzinę pracy więcej nie będzie. I te kilkadziesiąt groszy my musimy dzielnie zamienić na tą emeryturę. I stąd się bierze właśnie problem emerytur groszowych. Przy tej jednej godzinie pracy nie włączy się ten warunek 20-25 lat składkowych i nieskładkowych, więc nie będzie dopłaty do minimalnej emerytury. Więc mamy jak gdyby takie trzy grupy osób, którym państwo nie będzie dopłacało do minimalnych emerytur, które pracowały na tych formach oskładkowanych bardzo, ale to bardzo krótko. Osób, które mają 20-25 lat składkowych i nieskładkowych, którym państwo, a które nie osiągną tego kapitału niezbędnego do emerytury minimalnej, państwo dopłaci. No i mamy wszystkich pozostałych, którzy wykroczą poza tą emeryturę minimalną. No a są w tej chwili takie emerytury liczone naprawdę po kilkadziesiąt tysięcy złotych, które są wypłacane z naszego systemu powszechnego.
No właśnie, problem dość skomplikowany, a jeśli chodzi o samozatrudnionych, to dotyczy osoby, które raczej mają dosyć wysokie dochody w porównaniu na przykład do dochodów mierzonych przez GUS, dochodów osób zatrudnionych na etacie. No właśnie i tutaj pozostaje pytanie, czy te osoby przez... Mówi się, że na emerytury to nie ma co liczyć, prawda? Ja to słyszę od wielu lat, że nie ma co liczyć na emerytury, że tak naprawdę każdy sobie rzepkę skrobie, ale no, z osób chociażby, które znam, bardzo wiele jest na JDG, samozatrudnionymi pracownikami w swojej jednoosobowej firmie.
To są osoby, które bardzo dużo zarabiają, to są osoby, które mają też wysoką inflację stylu życia i na przykład jeśli chodzi o jakieś formy inwestowania czy oszczędzania pieniędzy, no to tutaj wcale to nie jest tak, że mają poduszkę finansową, która pozwoliłaby im przetrwać powiedzmy kilka miesięcy bez otrzymywania zleceń i bez opłaconych faktur. Trudno liczyć na to, że za 10-20 lat sytuacja się zmieni, jeżeli ktoś ma takie przyzwyczajenia i co będzie musiało się zmienić w systemie emerytalnym? Czy w ogóle przewiduje pan coś takiego? Wiadomo, że teraz dużo spekulujemy, ale może dojść do takiej sytuacji, że mamy sporą grupę ludzi, którzy na starość zostaną praktycznie z niczym. Nie mają dzieci, bo mamy taką demografię, jaką mamy. No a z drugiej strony system emerytalny nie jest z gumy. Co tutaj musiałoby się zmienić, żeby nie doszło do takiej sytuacji, że ktoś zostaje pozostawiony zupełnie sam sobie, mimo że przez całe swoje życie wcale nie był ubogi?
Tak, no dotknął pan kilku tematów, na które mogliśmy spokojnie parę godzin porozmawiać, więc ja postaram się to w miarę krótko. Jeżeli mówimy o tej tak zwanej wierze albo braku wiary w to, że emerytury są czy będą, no to po pierwsze, jeżeli chodzi o historię, no to warto spojrzeć na to, że Zakład Ubezpieczeń Społecznych ma już 91 lat i przez te 91 lat wypłaca i będzie wypłacał różnego rodzaju świadczenia, nie tylko emerytalne, ale mówimy tutaj przede wszystkim o emeryturach. Więc można powiedzieć, że to jest pewien dowód z historii. Paradoksem jest, że nawet w trakcie II wojny światowej myśmy funkcjonowali, co prawda nadzorcy pochodzili z innego kraju, że go nie wymienię. Natomiast nawet wówczas, w tych niezmiernie ciężkich czasach, emerytury były wypłacane. To tak, jeżeli chodzi o dowód historyczny. Gdybyśmy nie bardzo ufali historii, to możemy spojrzeć na to, jak to widzą aktuariusze, czyli matematycy ubezpieczeniowi. I tutaj polecam do tego, aby sięgać do cyklicznie publikowanych przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych prognoz, jeżeli chodzi o sytuację czy to samego Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, czy też Funduszu Emerytalnego. Taka prognoza średnioterminowa była właśnie niedawno opublikowana, a pod koniec tego roku będziemy publikowali prognozę bardzo mocno długoterminową, aż do roku 2080. No i te prognozy pokazują jedno, że generalnie ten system coraz bardziej się bilansuje. Taki najgorszy okres to są te lata, w których w tej chwili jesteśmy. Dlaczego? No bo mamy jeszcze wypłacane świadczenia dla rocznika wyżu powojennego. W naturalny sposób będzie się to zmieniało. Trzeci dowód to jest to, o czym pan redaktor wspomniał, że warto trochę pamiętać o tym, że i o czym ja wspomniałem, że jesteśmy sami odpowiedzialni za swoją przyszłość emerytalną. Nawet wczoraj miałem bardzo tutaj ciekawą dyskusję, że a ja i tak nie dożyję. No niestety statystyka jest brutalna i pokazuje, że większość z nas dożyje i będzie żyła znacznie dłużej niż obecne pokolenie korzystające ze świadczeń. Więc trzeba mieć też alternatywne źródła zabezpieczenia, jeżeli nie chcemy myśleć tylko o ZUS-ie. A ja szczerze zachęcam, żeby korzystać z Z różnych źródeł, bo jako ekonomista naszym świętym graalem ekonomistów jest dywersyfikacja źródeł, chociażby źródeł dochodu. Więc może warto mieć własne inwestycje, warto korzystać też z takich, bym powiedział, zinstytucjonalizowanych form inwestycji, jak chociażby, nie wiem, czy IKE, IKZE, PPE, tam to może, czy PPE, no akurat tutaj dla JDG to nie bardzo, ale na przykład IKE, IKZE, IKZE w szczególności, bo tam jest limit podniesiony.
PPK, PPE. Mhm. I IKZE ma nawet wyższy limit. Tak.
Tak, ma wyższy limit, no i warto pamiętać też o prywatnych oszczędnościach, bo jak te przysłowiowe jajka porozkładamy do różnych koszyków, to jest szansa, że zdywersyfikujemy ryzyka, bo wiadomo, że każdy system ma inne ryzyka, czy to kapitałowe, czy polityczne. Zawsze warto pamiętać o tym, że kiedyś na starość będziemy potrzebowali naprawdę sporo środków.
I ostatnie pytanie, bardzo szybkie. Tym razem odpowiedź będzie szybka. Oglądając niedawno jakiś filmik na YouTubie, to był jeden z wywiadów, słyszałem o fatalnej, nie do pozazdroszczenia, najgorszej w historii sytuacji finansowej ZUS. A pan jako wiceprezes, który też finansami ZUS-u się zajmuje, będzie dobrą osobą, aby na to pytanie odpowiedzieć. Z tego, co kojarzę, to wskaźnik pokrycia wydatków Funduszu Ubezpieczeń Społecznych wpływami ze składek i pochodnych od co najmniej kilku lat przekracza 80% i jest to historycznie wysoka wartość, więc trudno tutaj mówić o jakiejś bardzo złej sytuacji finansowej. On w 2023 roku wyniósł 83%. Czy wiemy już, ile wyniesie w 2024?
Tak, wiemy, ja powiem, gdybyśmy spojrzeli na ostatnie ćwierć wieku, no bo to chyba wcześniej nie ma sensu cofać do systemu, który trochę inaczej funkcjonował, no to ubiegły rok był drugim w historii najlepszym rokiem, jeżeli chodzi o sytuację finansową Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, bo tak naprawdę mówimy o tym funduszu, do którego wpłacamy składki i z którego wypłacane są świadczenia. Tak jak pan redaktor wspomniał, wskaźnik pokrycia w roku 2023 wyniósł precyzyjnie 83,6 punkta procentowego. W roku ubiegłym był bardzo podobny, wyniósł 83,5. To tak naprawdę pokazuje, że sytuacja funduszu, który jest deficytowy i w kilku najbliższych latach będzie jeszcze deficytowy, jest no dobra i nie potrzebuje tak bardzo dużego zasilania z budżetu państwa.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Moim gościem był Paweł Jaroszek, członek zarządu, wiceprezes ZUS. Dziękuję.
Pięknie dziękuję i do zobaczenia.